Witam Państwa, dzień dobry. Chciałem w bardzo wypunktowany sposób, bo czasu na to jest niewiele, a temat bardzo horyzontalny i szeroki, powiedzieć o głównych problemach czy tematach powiązanych z prowadzeniem polityki miejskiej, ale właśnie tematach horyzontalnych dotyczących aspektów finansowych. I to nie dosłownie wyłącznie finansowych w sensie potocznego znaczenia tego słowa, ale wszystkich, które się wiążą z funkcjonowaniem miast, a jednocześnie mają wpływ na ich wydatki, dochody, przychody i rozwój. Czyli troszkę bardziej szeroko niż tak dosłownie rozumiejąc słowo finansowy. Na początek chciałem, no próbuję, o, okej, za daleko, za szybko, wolno działa, <laughs> przepraszam, przewijanie. Zaraz wrócę do slajdu drugiego, okej. Tak. Proszę Państwa, więc tak, na początek krótko mówiąc, jak sytuacja wygląda na dziś, czyli status quo. Mamy problem związany z wydajnością źródeł dochodowych, o których już wiele osób mówiło o tym. Opracowania Związku Miast również w tym kierunku wyraźnie to pokazują, bardziej szczegółowo oczywiście. I można powiedzieć tak, że kilka takich głównych aspektów związanych z problemem wydajności źródeł dochodowych to jest dochody z PIT, za chwilę o tym bardziej szczegółowo, dochody z podatku od nieruchomości też bardziej szczegółowo. No i problem z niedofinansowaniem zadań zleconych i główny problem, który już właściwie wszyscy podkreślali, on jest rzeczywiście główny, to znaczy to jest problem numer 0 obecnie w bieżących kwestiach finansowych, to jest rosnąca luka finansowa w edukacji. Dwa słowa jeszcze o tym powiem więcej, ale to jest jakby rozwiązanie tego problemu nawet w 30% bardzo odblokowałoby możliwości rozwojowe miast. No i jeśli chodzi o samodzielność finansową, również pewien problem związany z malejącym udziałem dochodów własnych, a rosnącymi transferami, to za chwilę zobaczymy. No i zmniejszanie w związku z tym środków do dyspozycji, tych, które naprawdę miasto może we własnym zakresie, na co potrzebuje i chce wykorzystywać. To wszystko razem powoduje, że jednak wydatki na inwestycje zostają w miastach, podkreślam w miastach, zostają ograniczane. Przejdźmy teraz do kilku takich obrazków. Ja może, ponieważ to było robione na bardzo szybko, pozwalam sobie po kolei omówić każdy z tych wykresów. Pierwszy, lewy górny róg. Wykres prezentuje różnicę między dotacjami, dochodami bieżącymi miast i gmin miejskich. To są dwa wykresy. Niebieski to są miasta na prawach powiatu, brązowy gminy miejskie. Różnice między dochodami bieżącymi a dotacjami i środkami, czyli krótko mówiąc to, co po odjęciu transferów bieżących zostaje nam do wykorzystania. Widać, że mamy w miarę stabilny wzrost w obu przypadkach, ale widać, proszę Państwa, na co chcę zwrócić uwagę, takie niewielkie załamanie w roku 2008. Za chwilę powiem, skąd to się bierze i zobaczą Państwo, że to jest istotne. Pod spodem, czyli lewy dolny róg, to mamy właśnie tą część związaną z transferami, czyli dotacje bieżące i środki bieżące. Jak widać, od roku 2016 ten poziom transferów gwałtownie rośnie i cały czas do tej pory, można powiedzieć, utrzymuje się intensywny wzrost tego składnika dochodów bieżących. To oczywiście wpływa na różnego rodzaju wskaźniki, o tym nie będę teraz mówił, nie ma czasu. Prawy górny róg pokazuje Państwu nadwyżkę operacyjną, czyli wynik części bieżącej budżetu per capita, czyli na mieszkańca przeliczoną w złotówkach. Teraz mają Państwo dwa takie jakby załamania tych wykresów obu. Jedno w roku 2008, drugie w roku 2019. Te załamania są bezwzględnie, znaczy wprost związane ze zmianami w systemie PIT. Zmiany w systemie PIT, które wprowadzone zostały w roku 2006, a weszły w życie od 2008, spowodowały ubytki w PIT, które wygenerowały właśnie ten efekt, to znaczy spadek nadwyżki operacyjnej, ponieważ spadły dochody bieżące. Mamy pierwszy spadek i to właśnie widać też w tej części w lewym górnym wykresie, który mówiłem już niewielkie wahnięcie. Ono nie jest takie niewielkie, bo dynamika wzrostu o połowę się prawie zmniejszyła w pierwszej fazie. Potem mamy powrót. A drugi prawy górny róg, znowu wykres, powracamy do tego. Drugi element to jest rok 2019 i kolejna zmiana w systemie i kolejny spadek nadwyżki operacyjnej. Prawy dolny róg to jest już wskaźnik dynamiki zmian relacji nadwyżki operacyjnej do dochodów bieżących minus te transfery, czyli nadwyżka operacyjna dzielona przez to, co jest w lewym górnym rogu, przez to, co mamy do dyspozycji. I tutaj widać wyraźnie, że w tych dwóch fazach funkcjonowania samorządów, to znaczy po roku 2018 i potem rok 2019 i 2020, mamy bardzo podobny obraz, w obu przypadkach wynikający ze zmian systemowych. Oczywiście należy pamiętać o tym, że To, co się wydarzy w tym roku i w kolejnych latach, będzie też związane z kolejnymi planowanymi zmianami systemowymi, czyli raczej nie należy być tutaj zbytnim optymistą i przygotować się na różne rozwiązania konieczne w sytuacjach kryzysowych. Przejdźmy do następnego slajdu. Tutaj mamy, proszę Państwa, tą nadwyżkę operacyjną, o której już mówiłem i kilka wyjaśnień z nią związanych. To jest rzeczywiście kluczowy wskaźnik, kluczowa wielkość, która mówi o możliwościach rozwojowych miasta, nie tylko rozwojowych, również o możliwościach rozwijania usług bieżących, czy ich modernizowania i budowy. Więc to jest wskaźnik, który jest, można powiedzieć, sine qua non. Jeżeli nadwyżki operacyjnej nie mamy, to miasto nie może funkcjonować, w dużym uproszczeniu. Nie będę teraz tych elementów czytał, Państwo tą prezentację dostaną. Część Państwa niewątpliwie rozumie znaczenie nadwyżki operacyjnej doskonale. Przejdźmy do następnego slajdu. Tutaj chciałem pewne kwestie poruszyć dotyczące pewnych procedur i informacji, które powinny być uzupełnione bądź zmienione. Po pierwsze, poprawa jakości oceny skutków regulacji w legislacji. To, można powiedzieć, mamy na żywo, na własnej skórze odczuwamy w przypadku oświaty. Dlatego właśnie luka finansowa w oświacie rośnie nam od 2017 roku o 2 miliardy co roku. Jakże 2 miliardy co roku tracimy na nadwyżce operacyjnej, że OSR dla legislacji zmian oświaty nie był właściwie przygotowany. To jest postulat, który zresztą poparła rekomendacja OECD z maja 2021 roku, która dalej mówi o tym, żeby umocnić współpracę rząd-samorząd w różnych działaniach legislacyjnych właśnie dla poprawy stabilności systemu dochodów między innymi. Następnie mamy zadania zlecone i mamy niedofinansowanie zadań zleconych i konieczne jest wreszcie opublikowanie przez Ministerstwo Finansów sprawozdań, tych dwóch sprawozdań, które pokazują nam sytuację związaną z zadaniami zleconymi. Wprowadzanie również w klasyfikacji budżetowej kolejnych zmian, które pokazują też to, co się dzieje ze środkami, bo teraz tego nie ma, czyli takimi jak na przykład RFIL po stronie dochodowej i wydatkowej. To też dałoby nam pewną informację o sytuacji. I uwarunkowania finansowe związane z działaniami. Potrzeba stabilności i adekwatności budżetów. Luka finansowa, już o tym mówiłem, to jest numer 0, można powiedzieć, temat, który musimy załatwić. Dalej mamy główny temat, to jest wydajność fiskalna podatku od nieruchomości. To jest jeden z elementów funkcji podatku od nieruchomości, funkcja fiskalna, nie jedyna, ale jedna z ważnych. Gdyby samorządy miały większą gestię w podatku od nieruchomości, czyli większe uprawnienia do określenia stawek i zarządzania podatkiem, wówczas byłyby możliwości strefowania, czyli krótko mówiąc racjonalizacji opodatkowania nieruchomości na terenie miasta, no i również skutki dla samego budżetu miasta byłyby bardzo wyraźne. Także w tym mechanizmie podatkowym można by było zintegrować jakby kwestie związane z obecnymi opłatami adiacenckimi, czy również naliczenie renty planistycznej. Oczywiście to wszystko musi być oparte o bazy danych przestrzennych i ich wykorzystanie. Komunalna część PIT, o tym mówiliśmy już dawno, i docelowe rozwiązania. No i ostatni slajd to jest gospodarowanie nieruchomościami w oparciu o bazy przestrzenne, bazy danych. To jest temat na długą konferencję, czy cykl konferencji na ten temat i właściwie tutaj już więcej nie będę mówił. Zalecam współpracę z głównym geodetą kraju, który ma bardzo rozwinięte w tym zakresie rozwiązania i chętny do współpracy. Dziękuję Państwu z konieczności tyle w bardzo krótkim zarysie.